Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale, a zwłaszcza serdecznie witam skorpionki. Witajcie skorpionki, bo to dla Was będzie dzisiaj czytanie. Zrobimy sobie czytanie Ja i On, co nas łączy. Zobaczymy sobie, co tam u Was w trawie piszczy, co tam u Was w uczuciach. Z jednej strony będziecie Wy, jako jakie macie nastawienie do, do tej relacji, z drugiej strony Wasza druga strona i rezultat. Jeśli, kochani, Wasza strona będzie pasowała bardziej do Waszego partnera, a Waszego partnera do Was, to sobie po prostu pozamieniajcie, to nie jest problem. Będzie to, kochani, czytanie ogólne. Hmm, oczywiście pewnie też czytanie nie dla każdego, także bierzcie ze sobą tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie. Bierzcie to, co potrzebujecie na tą chwilę. Jeśli będzie Wam się podobało, proszę bardzo o komentarze i o łapkę w górę. Dobra, na końcu zrobimy sobie wyrocznię. A teraz zobaczymy sobie, co tam u Was. Co tam u Was, moje drogie skorpiony? Jakie macie nastawienie do Waszej relacji, do Waszego związku? Dobra. Rywalizujecie o coś. Hmm? Duża zmiana. I blokada mentalna. Ciekawa kompozycja. Dobra. Kochani, jest jakaś rywalizacja yy, o kogoś. O waszego partnera. O pa- mam wrażenie, że to jest rywalizacja, bo mówimy tutaj o relacji związkowej, więc będziemy się na tym skupiać. Kochani, rywalizujecie o wasz związek, o waszą relację. Yy, macie też, może być też tak, że albo rywalizujecie o wasz związek, albo macie w sobie taki konflikt wewnętrzny. I to powoduje u was, kochani, taką blokadę, barierę. Stwarzacie sobie mur. Stwarzacie sobie swój świat i w tym świecie tkwicie. No, mielicie, mielicie jakąś sytuację, przetwarzacie jakąś sytuację, która, się, która odnosi się do waszej relacji. Bijecie się z myślami. No, katujecie się tymi myślami. No i po co? No i po co, kochani? Zobaczcie, jakie macie, jaką macie piękną kartę. Nowe możliwości, coś pięknego, coś nowego się przed wami otwiera. Dotyczące waszego związku. Tak jakbyście zaczynali od nowa, tak jakbyście zostawiali ze sobą ciężkość i, i przechodzili przez y, otwarte drzwi, gdzie pięknie świeci słońce. No, nowe możliwości dla was. Coś pięknego, pozytywnego. To jest bardzo pozytywna karta. No, ale macie jakiś konflikt wewnętrzny lub rywalizujecie o waszą relację. I to powoduje te stany depresyjne w was. Sami się blokujecie, sami stwarzacie sobie barierę. Nie możecie się przez nią przebić. Czujecie taką niemoc, takie zrezygnowanie. Dopytamy sobie, zobaczymy sobie waszą drugą stronę. Co tutaj u waszej drugiej strony?
Wasza druga strona to jest taki lekki duch, wiecie, o co chodzi. Taki trochę marzyciel, taki trochę romantyk, taka osoba, która ma swój świat, często się w tym swoim świecie zamyka, jest czymś znudzony, jest czymś mm, zdegustowany, yy, zniecierpliwiony, czeka na coś. No. Czeka, kochani, na coś. To jest osoba bardzo romantyczna, bardzo taka mm, empatyczna. No, ale skąd u was ta rywalizacja? Skąd u was te, te takie, ta taka bariera mentalna? Jakieś znudzenie widzę, kochani, jakieś zniecierpliwienie, jakąś stagnację. Może wy chcecie, kochani, tej zmiany. Wy chcecie czegoś nowego. No, i to was już męczy. Ponieważ wy chcecie czegoś nowego, świeżego powietrza, tchnięcie takiej, tchnięcie takiego mm, y, czegoś nowego, czegoś innego. Bo tu mam wrażenie, że taka trochę weszła stagnacja między was. No. Weszło coś, mm, taka trochę rutyna, wiecie, o co chodzi. I to was już tak trochę niecierpliwi, mam wrażenie. To was tak... Nie czujecie się komfortowo, chcecie zmiany. Tu jest, kochani, też dokańczanie pewnego cyklu. Dokańczanie pewnego cyklu w waszym życiu. Zamykanie starych spraw. Rozpoczynanie czegoś nowego. W momencie zamknięcia czegoś starego. Zostawiamy stare za sobą i idziemy w nowe. Dopytamy sobie karty. Dopytamy sobie, kochani, karty. O co tu chodzi z tą rywalizacją albo z tym konfliktem wewnętrznym? No tutaj ktoś was oszukał. Tu, kochani, ktoś was oszukał, ktoś was yy, zrobił w balona. No. Być może partner wasz zrobił was w balona i stąd wy zakładacie sobie tą blokadę. No. Stąd też konflikt wewnętrzny w was, ponieważ wy nie wiecie, co zrobić, a chcecie czegoś nowego. Tu jest oszukanie, tu jest zdradzenie, tu jest zmanipulowanie, tu jest okradzenie z energii. Toksyczność. No. Coś takiego tutaj, kochani, widzę.
No i ciężkie stany depresyjne, no. Zamykanie się w swoim świecie. Zobaczcie, no to jest to samo. Stwarzacie sobie barierę, stwarzacie sobie blokadę, ale to jest wasza głowa, pamiętajcie. To wy sami sobie to robicie. Ale jeśli, y, y, jeśli dokonała się w waszej relacji taka sytuacja, że partner was oszukał lub y, okradł z waszej energii życiowej lub was zdradził, bo tak też może być, zrobił was w balona, no to nie dziwne jest to, że wy sobie zakładacie blokadę. W każdym bądź razie oczekiwanie na zmianę. Tutaj, tu, tutaj nastąpi jakaś duża zmiana, kochani, w waszym życiu. Jakaś, kochani, duża zmiana. No. Jakaś osoba młoda. No mam wrażenie, że tutaj się pojawiła osoba trzecia w waszym związku. No. No tak. Albo wy, kochani, poszliście za emocjami, albo was poniosły emocje, albo waszego partnera poniosły, kochani, emocje. No. I teraz stoi przed wami wybór, którą, którą drogę wybrać. Czy zostajemy w relacji i ją reperujemy, czy odchodzimy? Nie widzę karty odejścia, to już wam mówię. Hmm? Jest, stoicie przed wyborem. Coś się wydarzyło, że wy, wy, wy założyliście sobie blokadę. Może być tak, że partner zdradził, oszukał, zmanipulował, ok-, okradł, tak? On jest zniecierpliwiony tą sytuacją. On jest zniesmaczony czymś. Pytanie czym? Zaraz zobaczymy czym. Hmm? A brak równowagi. Brak równowagi w dawaniu i braniu. Hmm? Nie ma balansu, nie ma harmonii. Człowiek buja w obłokach. Zamyka się w swoim świecie. Zamyka się w swoim świecie. Izoluje się od was. Co tu się, kochani, wydarzyło? Hmm? Wyjdzie do was... Hmm, poczekajcie. Wyjdzie do was z propozycją. Yy, wyjdzie do was z propozycją yy, wyjazdu, z propozycją mile spędzonego czasu we dwoje. Wy może z tego tytułu będziecie stali przed wyborem, ponieważ on coś przeskrobał. Teraz on wychodzi, kochani, z propozycją do was o pogodzenie się, o pojednanie, tak? Żeby załagodzić tą sytuację i wy nie wiecie, co zrobić. Wy nie wiecie, jaką podjąć decyzję. Czy y, pojechać z nim, czy spędzić z nim y, pewien czas i przekonać się, porozmawiać, czy po prostu no dalej tkwić przy swoim, tak? Hmm? No co, ojoj, no, no ewidentnie, kochani, coś się tutaj u was, u was wydarzyło, że zburzyło się wszystko, tak? To, co wspólnie budowaliście, się rozwaliło. Może być to zdrada, może być to oszukanie w kwestii finansowej, może mogą to być jakieś inne sytuacje, ale coś się wydarzyło, że wy czujecie się oszukani, zdradzeni, mm, okradzeni, jakaś toksyczność. I to spowodowało, że zburzyło wam się wszystko to, co budowaliście razem. I wam jest trudno się teraz przebić, tak? Przełamać w tej kwestii. Dobra. Jesteście, czujecie, no zobaczcie, czujecie się zranieni. Pękło wam serducho. Ciężka jakaś sytuacja tutaj zaistniała. Dlatego ten konflikt was, tak? Dlatego wy się bijecie sami ze sobą. Co zrobić? Ale coś pięknego na horyzoncie. Dobra. Zaraz sobie zobaczymy rezultacik tego wszystkiego, co tutaj wam powiedziałam. Może tutaj da nam odpowiedź na pewne rzeczy. Co was scala? No i patrzcie, kochani, znowu mamy kartę toksyczności, znowu mamy kartę złodzieja, y, osoby, która zdradza, y, osoby, która oszukuje. No tu się coś wydarzyło, kochani. Zostaliście okradzeni, oszukani, zmanipulowani, zdradzeni przez bliską wam osobę. Hmm? Jakaś tajemnica wyszła na jaw, jakieś coś się wylało, coś ujrzało światło dzienne, wypłynęło na zewnątrz. I ta, ta prawda, która wylazła na zewnątrz, mm, sprawiła, że wy się tak czujecie. No, że się właśnie tak czujecie. To sprawiło, teraz już wiemy, o co chodzi. Zawaliło się wszystko. To, co wspólnie budowaliście. No. Hmm.
Chcecie się rozwijać, chcecie mm, czuć się szczęśliwi, tak? Ale sytuacja, która się wydarzyła, was blokuje. Sami też się trochę blokujecie, tak? No ale co wy z tym zrobicie? Wybaczycie. Mam wrażenie. Wybaczycie, kochani, tą sytuację. I odejdziecie. Albo będziecie budować wszystko. Mm-mm. <coughs> Kochani, mam wrażenie, że wy tą sytuację wybaczycie, ale wy dalej nie będziecie mogli być z tą drugą osobą. Jest podjęcie decyzji. Jest dokonanie decyzji tu i teraz. Decyzji zgodnej z wami. Jest bardzo duże poranienie, zobaczcie. Po raz drugi mi ta karta wychodzi. Duże zranienie, rozcięcie serducha na pół, serducho wam pękło. Po jakiejś, po jaki, po czymś, co ujrzało światło dzienne, po jakiejś prawdzie, która się wylała lub której wy się dowiedzieliście. Zostaliście okradzeni lub oszukani, zdradzeni. I to spowodowało, że wam się po prostu usunął grunt pod nogami. No. Wybaczycie, ale mam wrażenie, że tutaj nic z tego nie będzie. Nie mam karty odejścia, ale jest wam bardzo trudno być dalej z tą osobą. Hmm? Mogę jeszcze jedną kartę dołożyć? No to dotyczy ewidentnie wasze, waszej drugiej połowy. I znowu mamy kartę dziewiątki mieczy. Tutaj mamy ósemkę mieczy, tutaj mamy dziewiątkę mieczy. Bardzo silne stany depresyjne. Stany lękowe. Niemożność podniesienia się. Niemożność dokonania decyzji, ale wy decyzję podejmiecie. Wy, kochani, decyzję podejmiecie, czego ona będzie dotyczyć, wy będziecie wiedzieć najlepiej. W każdym bądź razie zawalił wam się świat, mam takie wrażenie. Mhm. Po, po dowiedzeniu się czegoś. Po ujawnieniu jakiejś prawdy. Coś się wylało i to się przelało, kochani, w was. No. Hmm. Dobra, zobaczymy sobie kartę wyroczni. Co, takie ciężkie są te, te karty. Rąb drewno. Aż wióry polecam. Rąbcie, wywalcie z siebie negatywne emocje, a później działajcie. Działajcie tak, żebyście wy byli usatysfakcjonowani tym wszystkim. Już wam czytam.
Nic nie jest teraz tak ważne, jak robienie tego, co musisz robić każdego dnia. Niech twoje serce pamięta, że nie wszystko musi być z trudem zdobyte. Namiętne, a nawet znaczące. Relacje i przyjaźnie przeżywają chwilę uśpienia, gdy w centrum świadomości znajduje się codzienne, znajdują się codzienne zadania. Teraz jest idealnie. Trzymajcie się za ręce, myjcie razem naczynia, naczynia, rozpalajcie ognisko, czytajcie książki, dzielcie się posiłkiem. Nic nie mówcie, patrzcie w przestrzeń, podnoście skarpetki z podłogi, opowiadając głupie dowcipy. I zostawcie przestrzeń na oddech. Praca twojego związku w tej chwili jest bardzo prosta. Po prostu być obecnym. To zabawne, ile wymaga pracy, aby po prostu być. Naprawdę wszystko jest w porządku. Czy oby na pewno? Czy oby na pewno, kochani, jest wszystko w porządku? Czy oby nie jest tak, że zamiatacie, zamiatacie y, y, problem pod dywan? To już wy sami będziecie wiedzieć najlepiej. Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.